To jest to. To jest to. To jest to. <laughs> Słuchajcie, to jest radość. To jest Dzień Dziecka z naszym uczusiem. To jest to, na które, na, na które wszyscy czekaliśmy. Jest bus, jest uczuś, jest radość, są dzieci. Do zobaczenia.
I masz jeszcze zielonego.
I na twarz teraz! No i poszło, słuchajcie. Jest i Michał nawet. Dziewczyny, jaką macie rękę?
My nie mamy ręki, my rozlewamy.
Aha, no już macie niebieską. Więc poszło. Mamy w końcu kolorowy, malunkowy Dzień Dziecka. Uczuś zamienił się w tablicę. Ej! Bardzo ładnie. Ej, ręką, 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 ręką.
Wojtek, Mike też odbija swoje.
Majki też odwie... No pięknie. Tej pani. Majki, Majki, Majki. Majki! Pierwszy pies, który maluje na autobusie na świecie. Pięknie.
O, dla Picasso? Picasso.
Malujemy uczusia. No w kranie.
A gdzie jest ten kran?
Nie się zapytaj.
Nie, tam w tym, w tym budynku?
Otworzysz mi busa, że muszę ci założyć, zanim dostanę farbą? Proszę.
Za chwilkę. Naciśnij przycisk i pociągnij. No, wreszcie się odważyłeś, bracie ty.
Gdzie, gdzie jest ten kran?
Zobaczymy, jak wygląda z drugiej strony. Widzimy, że tutaj... Dzień dobry! Widzimy, że... E, pięknie. Mamy tutaj prawdziwą Picassę. Tak, możesz wziąć, proszę bardzo, masz różowy jeszcze. I jedziemy.
No i się dziewczyny odważyły też malować. Pięknie. Dzień Dziecka w Uczusiu. Malunkowy, malarski. Z pizzą. Ze słodkościami pieczonymi w nocy. Tak przybiera barwy życia.
To nie, nie, nie! Nie, to mój autobus tak nie
Też mówimy dzisiaj o stacji integracji, to znaczy mówimy o tym, że na Rudaku powstały zamiast punktów do tej pory nazwanych świetlicami, powstały miejsca zwane stacją integracją. Dwór Artusa, Wędka, Fantastyczny Dom Kultury i Toruń Miasto. To są te instytucje, które są zamieszane w tą stację integracji na Rudaku. Też trzeba powiedzieć o naszej pani Dorocie z T U W, czyli Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych, bo dzięki niemu, dzięki T U W-owi, dzięki T U W mamy, yy, mamy yy, ciekawe ubezpieczenie naszego autobusu, dzięki któremu możemy wyjechać na drogę. Ciekawe, co by się tutaj wydarzyło, gdyby nasz policja zobaczyła z takim pomalowanym, ale już tutaj jest tak, że, e, że Martyna z, Andrie, z Andrzejem nam czyści ładnie lampy, okno, szybę pierwszą przednią, że będzie można wyjechać, jeszcze boczna została, aby nasz kierowca naszego uczusia, bo dzisiaj uczuś jest już uczusiem, nie jelczem, na miejsce swojego nocnego spoczynku, czyli na zajezdnię. O czym to też wspomnimy, bo zajezdnia nam bardzo fajnie przygotowała miejsce. O, okazuje się, że znają panowie. Cudnie. Dzień Dziecka, Toruń, szpital psychiatryczny, dzieci nasze, dzieci wasze, dzieci wszystkich razem. Jesteśmy tutaj z dziećmi z Ukrainy, dziećmi z Polski, mama, mamami z Polski, tatami z Polski. Piękny Dzień Dziecka.